Siema!
Jezus Maria.
Witam Was w kolejnym wydaniu prasówki i chyba oszczędzę Wam tłumaczenia, na czym ten program polega, bo pewnie wiecie, jak oglądaliście pierwszy odcinek, no to dobra, już nie będę Wam tłumaczyć, tylko zajmijmy się tematami bieżącymi. Zacznijmy od... Spałem tylko 5 godzin, jak coś. Zacznijmy od jakże zdumiewającej informacji, już 69. rebranding platformy od Warnera, czyli Max przywraca nazwę HBO Max. I jak tu człowiek ma się nie pogubić w tym wszystkim? Jakby mówię to z perspektywy zwykłego konsumenta, bo nie wiem, tutaj naprawdę Warner, mam wrażenie, nie umie, jeśli chodzi o wizerunek i tak po prostu co 2 lata skacze pomiędzy właśnie różnymi brandingami. No bo wiecie, wcześniej było HBO Go, potem HBO Go zostało zastąpione przez HBO Max, potem HBO Max został zastąpiony przez Max, a teraz Max jest zastępowany przez HBO Max.
Popierdoli mnie.
Tyle, że ten rebranding niczego tak naprawdę wielkiego nie przyniósł, poza nazwą i nowym logiem, który to po prostu jest podobny do poprzedniego, tylko dodano logo HBO na górze. Bo wcześniejsze rebrandingi poza zmianą nazwy to przede wszystkim jakby dodawały coś nowego. Na przykład HBO Max względem HBO Go miało taką różnicę, że to była zupełnie nowa platforma, od nowa postawiona na nowej infrastrukturze i była absolutnym upgrade'em pod względem technologicznym. A gdy HBO Max zmieniało się na Max, to wtedy również zmieniono infrastrukturę z czeskiej na holenderską bodajże i rozszerzono content o produkcje, które należały do Discovery, w tym u nas w Polsce produkcję TVN-u. No teraz ta ostatnia zmiana nazwy to właśnie nic nie przyniosła. Zresztą można zobaczyć, jak wejdzie się na samą platformę. Tada! Jeśli mieliście wcześniej Maxa, no to na pewno możecie kojarzyć ten layout. Po prostu to jest ten sam layout, co był do tej pory na Maxie. I generalnie PR HBO Max, ten cały rebranding, postanowił obrócić w żart i na swoich social mediach takie robią wstryczki w tym kierunku, że o matko, my się tak ciągle zmieniamy i tak dalej, i tak dalej. Jakby wow, po raz kolejny Warner jest samoświadomy, no normalnie cię cieszę w tym momencie. Zwrot akcji, na który wszyscy czekali, Max, to teraz HBO Max.
Te pościgi, te wybuchy!
Tak, na pewno wszyscy czekali na Kurna, 60. zmianę. Praktycznie, o, mamy nawet, o, macie nawet rozpiskę <laughs> zrobioną przez Satkurier. No właśnie, jak mówiłem, nic się nie zmieniło poza nazwą. Dosłownie jest raczej wszystko to samo. Wszystko, co było do tej pory na Maxie. Nadal nie ma jakichś, nie wiem, przełomowego kontentu, który bym częściej oglądał. Nadal nie ma za bardzo klasycznych produkcji Warnera czy Cartoon Network. No, po prostu zmiana nazwy. I to tyle praktycznie z tego wszystkiego. Metro po opuszczeniu ósmego multiplexu zmieni ofertę programową. Już jakiś czas temu, już nie wiem, chyba w tamtym roku jeszcze wyszła informacja, że między innymi Metro zamierza opuścić multiplex 8 telewizji naziemnej i będzie kontynuować nadawanie satelitarnie i kablowo. Multiplex 8 jest jedynym multiplexem, który jeszcze nadaje w pierwszej generacji DVB-T, jeszcze nie zmienili na DVB-T2. Też to jest multiplex, który jest najtrudniejszy do odbioru, więc w sumie nie dziwię się, że jednak nie opłaca się tak trzymać tego kanału na tym multiplexie 8 i zdecydowali się, że po prostu zejdą z tego multiplexu. Tak samo ma zrobić Zoom TV. W przypadku Metro za tym zejściem z multiplexu 8 ma również dojść do zmiany oferty programowej. I ta oferta zmieni się w następujący sposób. Zwiększy się udział audycji rozrywkowych do 25%, zmniejszy się udział filmów popularnych do też 25%. Ten kanał już nie będzie musiał nadawać programów informacyjnych, publicystycznych, dokumentów, filmów animowanych, audycji edukacyjnych, poradniczych dla dzieci i młodzieży, artystyczno-kulturalnych i prezentujących muzykę rozrywkową. Czyli po prostu stacja zejdzie z poziomu ogólnego do tak naprawdę rozrywkowo-serialowego, filmowego. No i to w głównej mierze tyle. No i jeszcze będzie mógł nadawać do 20 godzin. Nie musi całą dobę nadawać, tylko do 20 godzin. I nadawca zamierza wprowadzić te zmiany oferty programowej w momencie, kiedy wygaśnie koncesja naziemna, czyli 28 grudnia tego roku. No i w sumie to tyle na ten temat. Polsat rezygnuje z programu Lepsza Polska Doroty Gawryluk i przy okazji planuje go zastąpić nowym programem. Dorota Gawryluk ma pozostać prowadzącą głównego wydania wydarzeń, plus oczywiście szykuje nowy program dla Polsat News, który ma pojawić się w ramówce od września i generalnie ten nowy program ma być odpowiedzią na to, że widzowie zaczęli rzekomo szukać publicystyki w nieco innej formule i o szczegółach nowego programu będą informować na bieżąco. No i generalnie mimo tego, że program Lepsza Polska nie miał najgorszej oglądalności, był w porządku, miał oglądalność. No w sumie zważywszy na to, że po pierwsze ten program był na 3 antenach, a po drugie to, że Był tuż po wydarzeniach. Wiosną ten program był oglądalny przez milion osób prawie, więc to nie jest tak źle, jest całkiem w porządku. Jeszcze pani Dorota mówi, że publicystyka nie musi być niszowa, udowadniamy, że głęboka analiza politycznych i społecznych tematów może trafić do szerszego grona. Cieszy nas zwłaszcza rosnące zaangażowanie młodszej widowni. Ale i tak chcą program zmienić na coś innego. A i tu jeszcze podają informację o tym, że były do początku tego roku kontrowersje związane z tym, że Dorota Gawryluk chciałaby rzekomo być kandydatką na prezydenta. Potem to zdementowano, potem pojawiły się billboardy promujące program Lepsza Polska, które przypominały plakaty wyborcze. No takie dodatkowe informacje, nie? Dla kontekstu, chociaż one nie wiem, czy one tak dodają do tego, ale dobra, to tyle.
10 kwietnia roku 10 tragedia się stała narodu polskiego.
No i ostatni temat. Paramount już absolutnie na pełnej kurwie robi czystki etniczne, jeśli chodzi o telewizję linearną. A dokładnie chodzi o 9 kanałów, które mają zniknąć z Polski, ale też i w innych regionach, bo głównie chodzi o kanały paneuropejskie. No i mamy tutaj listę kanałów, które mają opuścić nasz rynek, czyli no MTV 80s, MTV 90s, MTV 00S, MTV Hits, MTV Live, Club MTV, czyli no w większości kanały pod marką MTV oraz jeszcze Polsat Comedy Central Extra, teennick i Nick Music. I po raz pierwszy informacja na ten temat pojawiła się ze strony słowackiego portalu ZPSK. Paramount oficjalnie powstrzymuje się od komentarzy na ten temat, ale już chociażby rzecznik prasowy Orange podał, że na liście, którą przekazano operatorom, no już pojawiły się te właśnie kanały jako do usunięcia, które już nie będą już istnieć. No i oczywiście, czym to jest spowodowane? Oczywiście oszczędnościami, bo Paramount obecnie wprowadza szereg oszczędności i w głównej mierze zamierza się skupiać na streamingach. I linearną telewizję po prostu zaczyna powoli wygaszać, można by powiedzieć. No i no to było oczywiście do przewidzenia, ale z drugiej strony szkoda niektórych tych kanałów, tak szczerze, bo wiem, że na pewno niektórzy będą opłakiwać te kanały od MTV, czyli MTV 80s, 90s i tak dalej, bo pomimo, że to były kanały, które no, w większości nadawały w SD i nie były jakimś mega jakości, powiedzmy sobie to szczerze, to jednak były to kanały, które nadawały muzykę nieprzerwanie, bez reklam. I no to w sumie może można tego docenić naprawdę, bo to były kanały paneuropejskie, więc żadnych reklam nie miały. A mi szczerze na pewno będzie szkoda teennicku, bo powiem wam, lubiłem na tym kanale oglądać chociażby iCarly czy inne sitcomy Nickelodeon, które kiedyś oglądałem. I zwyczajnie kiedy nie miałem co robić, po prostu lubiłem odpalić sobie właśnie teennick i właśnie iCarly obejrzeć. No i w sumie jest dobra, iCarly mam na Sky Showtime, tylko że na teennicku są też seriale, które na Sky Showtime nie ma i głównie o to się obawiam, że mogą te seriale po prostu zniknąć i nie trafią na Sky Showtime. No chyba że Paramount zdecyduje się w końcu te seriale wprowadzić, bo bym obejrzał najchętniej 100 rzeczy do przeżycia przed liceum albo drugi sezon Belli Bulldogi, bo z jakiegoś powodu na Sky Showtime jest tylko pierwszy sezon. No i właśnie dlatego szkoda mi tego teennicka, a reszta moim zdaniem może po prostu nie istnieć, <laughs> jak dla mnie. No jeszcze ewentualnie też bym opłakiwał te MTV, te głównie od 80s, z 90s i te 00S. Bym bardziej za nimi tęsknił, a za resztą tych MTV Hits, MTV Live, Club MTV to raczej tak średnio. Oczywiście reszta kanałów Paramountu, takie jak MTV Polska, Comedy Central, Nickelodeon, Nick Jr., Nicktoons i Paramount Network, te kanały jeszcze zostaną oczywiście. I ponoć też ktoś wysunął informację, że prawdopodobnie Polsat może, pomimo tego, że Polsat Comedy Central Extra ma zostać zlikwidowane, to jednak Polsat nie zamierza prawdopodobnie przerywać współpracy z Paramountem i prawdopodobnie ta współpraca będzie nadal trwała i się poszerzy. Nie wiem dokładnie, czy tak to się stanie, czy dostaniemy znowu kanały z dopiskiem Polsat. I to nie jest potwierdzona informacja, ale możliwe, że no, coś takiego może się stać. Polsat na pewno nigdzie nie zaprzeczał, jak był o to pytany. No i cóż, na tym kończymy to wydanie prasówki. Aż mnie katar złapał, bo mam alergię na głupotę. No i cóż, kończę już nagrywanie, bo już się pocę teraz. I żegnam Państwa, widzimy się w następnym filmie. Elo, żelo.